Jak nauczyć się salta w tył? W tym odcinku dowiesz się krok po kroku, jak nauczyć się salta w tył, inaczej mówiąc backflipa. Salto w tył to jedno z podstawowych salt, którego chętnie nauczy się każda sprawna osoba. Można je wykonywać praktycznie wszędzie, czy to w geście radości, albo żeby się, popisać, albo żeby zeskoczyć nim z przeszkody podczas przelewki. Jego zaletą jest to, że jest łatwiejsze do zrobienia w miejscu w porównaniu do salta w przód i bokiem, do których łatwiej jest wziąć choć kilka kroków na biegu. Jednocześnie jest dość trudne dla naszej psychiki, bo musimy zaatakować głową do tyłu. Warto jest się go nauczyć poprawnie, bo jeśli chcesz zagłębić się w dalsze tajniki freerunningu, to jest później jeszcze wiele jego wariantów, wariacji, czy to robione od ściany, na który mówimy wall flip, skacząc do przodu, czyli gainer, salto otwarte, czyli layout, albo robione wybijając się z rąk, czyli palm drop. W tym filmie dowiesz się, jak zrobić je poprawnie, jak się go nauczyć krok po kroku i jakie są najczęstsze błędy podczas jego wykonania. Pamiętaj, że nic nie zastąpi trenera i osoby z doświadczeniem, która zajęłaby się Tobą osobiście. Potraktuj ten film jako inspirację i pierwszy drogowskaz do przygody z parkour. Parkour Portal napędza Movement Arena, sala do parkour i nie tylko, w Gdańsku, Gdyni i Suwałkach.
Krok po kroku, jak zrobić salto w tył. Na początek ważne jest wybicie. Staramy się wybić tak, aby nie puszczać brzucha do przodu. Powinniśmy wybić się do góry i lekko w tył. Kiedy osiągniemy już szczytową wysokość, przyciągamy nogi do klatki piersiowej, ręce wracają do nóg, łapiemy się za piszczele, przyciągamy nogi do klatki piersiowej, trzymamy mocno, czekamy, aż nas obróci i następnie puszczamy w odpowiednim momencie nogi, ręce, lądując na ziemi. Bardzo ważne jest to, aby starać się patrzeć przed siebie, nie odchylać głowy do tyłu oraz nie wyginać ciała mocno do tyłu, tak? Czyli to wygięcie jest delikatne, symboliczne. Pierwszym etapem nauki salta w tył będzie wykonanie tego ruchu na ziemi, kładąc się. Najpierw kładziemy się w takiej samej pozycji, jakbyśmy stali. Na początek dzielimy sobie ruch na cztery części. Pierwszą częścią jest wybicie i wymach. My sobie zrobimy tylko wymach do góry, w tym przypadku do ziemi. Dotykamy dłońmi ziemi, a nawet klepiemy sobie mocniej. Następnie drugim krokiem jest podciągnięcie nóg i z jednoczesnym powrotem rąk. Czwartym krokiem jest puszczenie nóg i rąk. I teraz całość jest hop, hop, hop. I już kładziemy ręce na dół. Jeżeli już opanowaliśmy sam ruch ciała rękami i nogami, teraz próbujemy zrobić to samo, z tym, że mocniej przyciągamy nogi do siebie z jednoczesnym podwinięciem biodra, abyśmy zrobili przewrót w tył. Pierwszym krokiem jest pozycja przysiadu podpartego. Ustawiamy się tak, aby dłonie były przyklejone i na początek musimy odepchnąć się mocno z jednoczesnym ustawieniem rąk w taki sposób przy uszach. Te ręce będą nam przydatne przy podnoszeniu się z przewrotu, więc tutaj ważne jest, aby zdążyć je przyłożyć.
I będzie wyglądać to w ten sposób. Kolejnym krokiem jest wykonanie wskoku na plecy na przeszkodę lub coś miękkiego. Musi być to dosyć wysokie. Najlepiej, żeby było nam co najmniej powyżej pasa albo nawet wyżej. Najlepiej jakby to było do poziomu barków. Tu dla celów pokazowych wykorzystaliśmy tą kostkę. Na początek warto jeszcze też zacząć od niższych elementów. Jeżeli nie mamy takiej kostki, bardzo dobrze przyda się jakaś skrzynia z materacem, albo na przykład jeżeli mieszkamy na wsi, to na przykład balot siana, czy snopek słomy, czy dwa snopki słomy, tak aby było po prostu miękko. Możemy nawet w domu ułożyć sobie na łóżku poduszki i też popróbować. Ustawiamy się tyłem do tego elementu i wykonujemy ten sam ruch, który wykonywaliśmy na ziemi, z tym, że dodajemy sobie wyskok, tak? Zamach rękami, wyskok, musimy synchronizować. Stajemy troszkę dalej od kostki, żebyśmy też nie uderzyli się w krawędź. Coraz szybciej, coraz mocniej. Następnie, kiedy już nauczymy się tego wskoku, próbujemy znowu zrobić to do przewrotu w tył. Taka pozycja już pozwoli nam nauczyć się praktycznie całego salta, z tym, że mamy pomoc w postaci kostki, więc jest to na razie zupełnie bezpieczne. Kolejnym krokiem jest przełamanie się do salta w tył, czyli przełamanie się do samego obrotu w powietrzu. Najlepiej zrobić to w bezpiecznych warunkach, na przykład na poduszkę albo gąbki, gdzieś w parku trampolin, jest to najlepsza opcja według mnie. Jeżeli nie mamy dostępu, mieszkamy daleko, czy nie mamy kasy na to, żeby akurat wejść na taki park. Można próbować zrobić salto do wody, jeżeli nie odczuwamy żadnej blokady, lub na inne miękkie podłoże, stertę siana nawet, trawy. Pamiętajmy, że zawsze lepiej robić to pod nadzorem jakiejś osoby doświadczonej, trenera, osoby, która też już potrafi i ewentualnie mogłaby nas przeasekurować do tego elementu, ponieważ upadek przy salcie w tył według mnie należy do jednych z najniebezpieczniejszych.
Tak, jeśli boimy się centralnie przez głowę obrócić, to możemy się rzucać bokiem. Chodzi o to, żeby wyuczyć ciało, żeby atakować po prostu ruch do tyłu. O właśnie.
Błąd w wyskoku, rozluźniony brzuch. Nadmierne odchylenie do tyłu. Nadmierne odchylenie głowy. Wygięcie ciała w łuk. Brak zamachu. Zbyt słabe wybicie. Niezłapanie nóg lub niedociągnięcie ich. Zbyt późne puszczenie nóg przy lądowaniu. Zbyt szerokie ustawienie nóg przy wybiciu. Dzięki za obejrzenie. Jeśli interesują Cię inne poradniki do parkour czy do salt, zapraszam na kanał. A jeśli chcecie się nauczyć salt w bezpiecznych warunkach, pod okiem doświadczonej osoby, to zapraszamy na Movement Arenę w Gdańsku, w Suwałkach, w Gdyni. A w Gdańsku nauczy Was
Trener Latynos.
Także trener Damian od akrobatyki chętnie Was nauczy. No cóż, do zobaczenia.